Odczuwasz wypalenie? To nie przypadek, że coraz częściej słyszymy o tym zjawisku. Faktem jest, że za wypaleniem stoją konkretne przyczyny, które często pomijamy w codziennym pędzie. Pierwszą z nich jest nadmiar obowiązków, kiedy próbujesz wszystko ogarnąć naraz. Twoja energia się wtedy szybko wyczerpuje. Ustal priorytety. Drugim powodem jest brak balansu między pracą a życiem osobistym. Gdy życie prywatne schodzi na dalszy plan, emocje i motywacja topnieją. Kolejna przyczyna to niedocenianie własnych osiągnięć. Ja na przykład tak mam. Jeżeli ciągle czujesz, że to, co robisz, jest nieważne i niewystarczające, to łatwo popada się we frustrację. I nie można zapomnieć o negatywnym, toksycznym otoczeniu. Jeżeli atakują nas ludzie, to może to zniszczyć każdą motywację. A kolejny powód: za wysokie wymagania wobec samego siebie. I to prowadzi do nieustającego głosu autokrytyka wewnętrznego. Zadbaj o siebie, zanim będzie za późno. I podziel się ze mną Twoimi sposobami na wypalenie i powiedz, czy chcesz, abym podała Ci moje. I zaobserwuj mój profil. Jestem lekarzem z 37-letnim doświadczeniem.